Dzień dobry, witam w mojej kuchni. Można tak powiedzieć, że w kuchni, ale nic tu nie gotuję. Co prawda jadalnego. <laughs> Dawno to nie było tak czysto. Jest pierwsza nad ranem. Ja sprzątam, właśnie myję podłogi, są czyściutkie. Jeszcze tak dwa razy bym upił i tyle można byłoby z nich jeść. Na pewno są sterylne, bo myję je wybielaczem. Takie moje zboczenie. Jest tu bardzo czysto. Rzeczy są na szafkach, praktycznie nic nie leży na podłodze. Jeszcze niektóre rzeczy muszę znaleźć miejsce, niektóre muszę rzeczy powywalać. Jest tu zajebiście czysto, jestem zadowolony. Niektóre rzeczy muszę tylko wywalić, to trzeba wywalić, niektóre rzeczy spalić.
Dobra, jedziemy. Kiedy cena
Tu jest jeszcze karton, tu są jeszcze puszki, które muszę wyfiltrować. Na złomby je wezmę kiedyś. Mam bardzo duży porządek, jestem strasznie zadowolony z mojego warsztatu. Odnalazłem wiele przewodów i nie tylko. Na przykład karbid to odnalazłem. Tylko nie muszę kupić wiele przewodów do
Life could be a dream.
nich, ale i to i tak muszę wyczyścić. To trzeba było przedmuchać albo jakoś rozkręcić i umyć. To są moje nawiewy od sterylnego powietrza marki Xiaomi z filtrami HEPA 13.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah.
Ja na filtr od nich będę nakładał i z boków naklejał taśmę.
Somebody once told
Filtry klasy albo F9, albo F9, albo F7, ale bardziej myślę o F7 albo w kombinacji F7 plus M5 albo G4. No jak mam, czasem pracuję z czymś pylącym, na przykład szlifuję, nie szlifuję, to nie chciałem, żeby od razu nowego filtra zapychać płynem szklanym albo nie wiem, cynkowym, albo żelaznym. Jest tu strasznie czysto. Muszę jeszcze podkurzać niektóre rzeczy, na przykład tu w zakamarkach. Albo tu. Dać wodę. No woda ma ciekawy kolor. No, ale to, że muszę teraz wynosić. No, jest już w miarę czysty, tu miałem wybielaczem. Jeszcze raz przejadę i no, taki wybielacz. Bardzo polecam. Wybielacz marki Ace. Albo A, ja to mówię Ace.